Dzień dobry, witam. Nie wiem, czy tak nie zaczepiam obcej osoby.
Witam, witam.
Rozumiem, że w sprawie samochodu, tak?
Tak jest, jak najbardziej.
Dzień dobry, witam. Przemek.
Andrzej.
Yy, jak pierwsze wrażenie? Tak jak wyjechał za winkla, pojawił się.
Tak, no jak sobie wyobrażam, że to będzie moje cacko niebawem, no to...
No, taki jest cel ćwiczenia.
<laughs> no to jest, jest efekt, no.
Proszę sobie zajrzeć do środka.
No to prawki jak now, nówka sztuka.
Śmieję się trochę, że tych folii nie zdjąłem, żeby było tak, że wie pan, to w foliach trzymane.
Nie no, zadbana jest w środku jak nówka sztuka.
Tak, no auto przeszło pełne sprzątanie, detailing, wszystkie elementy są rzeczywiście zadbane, wychuchane, wypieszczone.
Aha.
Zaryzykuję stwierdzenie, że nie jeden samochód w salonie tak ładnie nie wygląda, jak ten właśnie.
To jak z dwa tysiące dziewiętnastego to pewnie jeszcze rozrząd nawet nie wypełniony.
Nic nie trzeba robić, no dwadzieścia dziewięć tysięcy, zbyt świeży samochód, żeby cokolwiek robić. Też pewnie ważnym aspektem będzie bagażnik. Proszę sobie zobaczyć wielkość bagażnika.
No. <laughs> Przestronny, tak.
Jest. Nie dość, że jest ładnie po podłodze, w sensie ma dużej powierzchni, to jeszcze jest wysoki, prawda?
Tak, dokładnie, no.
Tutaj rzeczywiście się sporo zmieści.
Mega. A do tej pory mogę spytać, jak był eksploatowany? Czy to właśnie były warunki miejskie, czy, czy na trasie?
Już mówię, to kupiła pani, która jeździła troszkę po mieście, troszkę w trasie. W ogóle fanka B M W dała się namówić na kiję. E, wszystko serwisowe, wszystko robione. Ma każdy papierek na każdy element. Bardzo taka skrupulatna szczególantka. Proszę sobie też zobaczyć tę kanapę pod kątem dzieci. Tak a propos, to ile dzieci jest, a ile w drodze?
Jedno w brzuchu, drugie już sobie biega.
To, to dwójka, to proszę zobaczyć, jak wygląda tylna kanapa.
O, jest i pod łokietnik, to akurat nie będą się szarpały, ale też i na napoje widzę, to niczego mi tu nie pochlapią.
To, dokładnie tak, no jest uchwyty na napoje są.
No. Ale poza tym, no naprawdę, nówka sztuka mega zadbany.
No wnętrze jest idealne, trzeba przyznać.
Dokładnie. Garażowany czy...
Garażowany, tak, zresztą widać, to nie ma żadnych takich drzew jakichś, że wypryski czy coś, wszystko jest czyściuteńkie.
No lakier zadbany. A pytam, bo w moim starym to ja przy polu mieszkałem, to mi kuna kable poprzegryzała i...
No taka jest niestety przypadłość kuny, że zawsze kable przegryza.
No, no, no.
Chce się pan przejechać samochodem?
Z... Jak najbardziej, oczywiście, że tak.
Uwagi na wartość auta, te dwieście ponad koni. Zapraszam serdecznie na fotel pasażera, a ja będę prowadził, dobra?
Jasne. Jedziemy.
Po pierwsze radio, bardzo fajną rzecz, którą mamy, to o, cyk.
Aha.
Duża, przestronna nawigacja, która naprawdę pokazuje bardzo wiele. Ten ekran oczywiście jest dotykowy, ale mamy i radio, mamy oczywiście możliwość podłączenia audio po Bluetoothie.
Dźwięki natury.
A to sobie proszę zobaczyć, to jest zaskoczenie.
Spokojne fale morskie. Oj, to nie wiem, czy to dobre, bo to można usnąć za kierownicą.
Wszystkich rozbawia dźwięk natury, bo to rzeczywiście śmieszny gadżet. Dodatkowo jeszcze w kierownicy, no już nie mówię o tym, że ona jest oczywiście multifunkcyjna. Tu są wszystkie funkcje od y, y, tempomatu poprzez sterowanie audio, telefon, wszystko. Ma też łopatki, więc można sobie też trochę tak bardziej sportowo pojeździć.
No też i widać, że kierownica dedykowana do samochodu G T.
Dokładnie. O i
Uuu, baby. Ładnie.
jedzie?
Jedzie.
Jedzie. Zadowolenie klienta to podstawa. A widzę, że pan jest uśmiechnięty, więc myślę, że dobijemy targu i nie opuszczę za wiele. Wszystko sprawdzone?
No ja bym się jeszcze chciał do czegoś przyczepić. Da mi pan chociaż jakiś powód, żeby ponarzekać na coś. Czy jest do, coś się do czego przyczepić?
To, to zróbmy, moim zdaniem nie, natomiast jak sobie wysiądziemy, proszę sobie jeszcze obejrzeć auto i wtedy pogadamy, dobra?
Żeby nie było tak, że ja zaraz zapłacę więcej niż jeszcze myślałem, że to będzie. <laughs>
<laughs> Dlatego wróćmy na tamto miejsce i tyle.
Obiecałem żonie, że chociaż tego tysiaka jej urwę na kosmetyczkę.
To zawsze jest tak, jeżeli jest zainteresowanie autem, to te słowa to się po prostu sypią i toczą, no bo rzeczywiście jest o czym gadać, bo auto jest fantastyczne.
No i, i, i ja teraz jestem w kropce. Jak ja mam z tej ceny zejść? Bo, bo za ile to cacko chce w ogóle pójść?
A czy ono jest wystawione za sto pięć tysięcy i nie ukrywam, że z uwagi na jego perfekcyjny stan, perfekcyjne wnętrze, no to tu nie chciałbym urywać, wie pan, gór, no bo to nie ma sensu, bo ten samochód się sprzeda chociażby z racji, że nowych nie za bardzo jest, no bo nas salony są puste, jest taka akurat sytuacja teraz biznesowo. Dodatkowo, co też jest istotne, samochód jest rzeczywiście rewelacyjny, niziutki przebieg, no i modelowo dwudziesty, dwudziesty rok już na nadwozie, dlatego no tu możemy pogadać jakieś, wie pan, pięćset złotych może, nie?
sto pięć tysięcy to y, zimówki będą w komplecie.
Nie, nie, nie ma zimówek, o, o to od razu zastrzegam, nie ma zimówek.
No to tam już tysiaczek by można odjąć.
<laughs> Czyli nie, nie, nie sto cztery pięćset, tylko sto, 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 sto cztery.
No to op op opony będę musiał dokupić, wie pan, no.
Zgadza się, komplet fajnych zimówek, jest bezpieczeństwo, rodzina, te sprawy. To z uwagi na dwójkę, na, na niedługo już dwójkę dzieci i zimówki, które będzie pan potrzebował, okej, tysiąc opuszczę na zimówki.
Czyli wyszliśmy od sto pięć.
Czyli mamy sto cztery. No i to uważam jest dobra kwota do, do biznesu.
No już jestem prawie że przekonany. Przy pana żonie obiecałem, że jeszcze tysiaczka zejdę.
Ile do prawie brakuje?
No tak jak, jak jeszcze jakbyśmy dali dwójeczkę, dali, dali radę, no tam żonie jeszcze, żonie tysiaczka obiecałem.
O nie. <laughs> Tysiak na dzieci, tysiak na żonę, to mamy dwa tysiące, tak?
I na dzieci... I, ty, tak, to jest już dwójka i, i, i zimówki to kolejny tysiaczek. Trójka przy pana, pan schodzi teraz, sto dwa i biorę. Biegnę do automatu, wypłacam, podpisujemy dokumenciki.
Jak ktoś złożył żonie obietnicę, że urwie tysiąc, to jakie ja mam wyjście? Muszę chłopu pomóc. sto dwa może być. <laughs> Dobra, dzięki serdecznie w takim razie.
Super.